Pięć chlebów i dwie ryby. Tak niewiele dzięki Jezusowi nakarmiło tak wielu. Drodzy przyjaciele mistyki codzienności, pięć chlebów i dwie ryby to moje rozważania Słowa Bożego na poszczególne niedziele i uroczystości. Cyfra pięć, pięć chlebów może oznaczać pięć zmysłów, poprzez które Słowo Jezusa chce dotrzeć do Twojego wnętrza. Liczba dwa, dwie ryby, mogą oznaczać, jak zwykli mówić filozofowie, dwie władze wyższe, władze wyższe człowieka, rozum i wolę, a które trzeba zaangażować i wykorzystać, aby, aby to zasiane przez zmysły słowo przyniosło plon. Pięć chlebów i dwie ryby to będzie bardzo praktyczne i karmelitańskie spojrzenie na słowo. Po pierwsze, postaram się podać w oparciu o przeczytane Słowo Boże pięć wskazówek w jego codziennym przeżywaniu. A w kolejności, jako praktyczne dopowiedzenie, zacytuję dwa teksty świętych Karmelu, ale nie tylko, bo pojawią się też inni święci spoza karmelitańskiego obszaru. Pięć plus dwa. Pięć chlebów i dwie ryby. Pięć zmysłów i dwie władze wyższe, rozum i wola. Pięć wskazówek i dwa cytaty. Pięć chlebów i dwie ryby, jak wiemy, wystarczyłoby nasycić głód tysięcy, bo tak działa Jezus. Tam, gdzie się pojawi, wszystko się zmienia. Twarde serca zaczynają bić miłością. Smutna przeszłość staje się kapitałem mądrości. Przyszłość oddechem nadziei, a teraźniejszość momentem, w którym to, co słabe, umacnia się, a to, czego mało, pomnaża się. On po prostu wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali dalej ludowi. Kochani, startujemy dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w niedzielę Chrztu Pańskiego. Wideo z kolejnymi nagraniami znajdziecie w wirtualnej przestrzeni Mistyki Codzienności, czyli na mojej stronie dumanie kropka p l, ale też na Facebooku, YouTubie, Instagramie i Twitterze. W komentarzach piszcie wasze oczekiwania, podpowiedzi, sugestie, obserwacje, tudzież zachęty, bo te szczególnie się przydadzą. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia niebawem. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.